Pan z wami. Słowo Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść. Spójrzcie na figowiec i na wszystkie drzewa. Gdy widzicie, że wypuszczają pąki, sami poznajecie, że już blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie te wszystkie wydarzenia, wiedzcie, iż blisko jest Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Oto słowo Pańskie. Od niedzieli Chrystusa Króla przez cały tydzień i jeszcze na początku Adwentu czytamy te wszystkie fragmenty z Pisma Świętego w Ewangelii, które mają charakter apokaliptyczny, które mówią o tym ostatecznym przyjściu Chrystusa. Ale trzeba na nie patrzeć w taki sposób, jak wczoraj też na homilii mówiłem, że wszystko przeżywamy jako chrześcijanie, że to się dzieje tu i teraz. Znaczy, że nie możemy patrzeć na, na to przychodzenie Chrystusa jako na coś, na coś strasznie odległego. I że musimy spróbować przedrzeć się przez ten obraz, który nam przynosi codzienność, zwłaszcza to wszystko, co jest trudne i co właśnie ma taki, można powiedzieć, posmak czy podźwięk apokaliptyczny, czyli to wszystko, co jest w nas umęczone, udręczone, co jest trudne, co jest bolesne, bo to jest, można powiedzieć, największa apokalipsa. Nie trzeba naprawdę sobie wymyślać i obmyślać tutaj w swojej wyobraźni, jak będą wyglądały te czasy apokaliptyczne, bo myślę, że wystarczy wyobrazić sobie coś najbardziej bolesnego i trudnego w sobie i to jest apokaliptyczne. Natomiast jednocześnie jesteśmy zaproszeni do tego, żeby zobaczyć, że to królestwo jest blisko. Pan Jezus mówi, spójrzcie na figowiec. Zresztą na figowiec, który też nie jest tutaj przypadkowo przez Pana Jezusa użyty, dlatego że w czasach Jezusa figowiec w takim powszechnym, powszechnej takiej wiedzy był, był postrzegany jako drzewo zapowiadające czasy mesjańskie. Że jakoś ta, taka była w czasach Jezusa, takie było przeświadczenie właśnie, że, że, że figowiec jest znakiem czasów mesjańskich, dlatego Pan Jezus bardzo często odwołuje się do tego drzewa. Ale Pan Jezus też tu mówi o innych, że widzicie, że, że po pąkach poznajecie, że, że blisko już jest lato. I my też nieraz widzimy, że coś jest w tylko w jakimś takim Że, że jeszcze nie objawiło się, jeszcze tego nie widać, ale jest jakiś ukryty potencjał, tak? Tak jak myślę, że no właśnie dopiero co niedawno się zaczęła jesień, a my już mamy w sobie potencjał myślenia o wiośnie i o lacie, tak? Już byśmy chcieli, żeby była wiosna i lato. Gdzieś ten i wierzymy, że ten potencjał jest ukryty pod, pod tą, zwłaszcza dzisiaj taką szarówą, jest gdzieś tam ukryte piękno, które na nas czeka, żeby ucieszyć się słońcem, ucieszyć się kolorami. I tak samo mamy patrzeć na, na to przychodzenie Królestwa, tak? Znaczy, że to nie jest tak, że kiedyś tam przyjdzie to Królestwo. Ono dzisiaj już przychodzi. Przecież Pan Jezus powiedział swoim uczniom, Królestwo moje w was jest. I On też dzisiaj nam mówi, to Królestwo bliskie jest blisko, to znaczy ono już przychodzi w was. To nie jest tak, że muszą się dokonać jakieś nie wiadomo jakie wydarzenia. Nie wiem, Ukraina przegra, a Putin rzuci bombę atomową i wtedy przyjdzie koniec czasów. Nie, koniec czasów jest dzisiaj. Dzisiaj jest i dzisiaj Pan Jezus przychodzi. Bo w Nim wszystko jest dziś. Dzisiaj są te ostateczne czasy. I żeby te ostateczne czasy zobaczyć dzisiaj, w, w, właśnie, że w tym, co jakby też ostateczne, czyli coś, co się kończy. My te kończące rzeczy się widzimy i, i przeżywamy to w sobie cały czas. Coś się kończy ciągle. Coś ma swój koniec, coś ma swój kres. Ale właśnie w tym przychodzi, przychodzi Chrystus. W was jest królestwo, to znaczy w was też przychodzi, to znaczy to od nas zależy trochę, jak wyglądają te czasy apokaliptyczne. Albo się przerazimy i zamkniemy w sobie, albo nie zamkniemy się sobie, tylko będziemy się bronić, albo odkryjemy, że, że Jezus przychodzi do nas, że On jest blisko i że, że jest w nas i że jesteśmy pełni, pełni ufności. I tylko w takim kluczu można zrozumieć to zdanie, które, które jest no takie niezrozumiałe i dla krytyków Ewangelii może być takim koronnym argumentem. Niebo i ziemia przeminą, ale mo- nie, nie to słowo, tylko nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Przecież to pokolenie, któremu Pan Jezus mówił, przeminęło i to się wszystko nie stało. To nie stało się w sensie takim jakiegoś oczekiwania, jakiegoś y, przyjścia Chrystusa y, w taki jakiś, y, y, pośród fajerwerków. Ale On przyszedł do tego pokolenia, do tego pokolenia, które w Niego uwierzyło.
To pokolenie nie przeminie, a to się wszystko stało. To znaczy, że w tym pokoleniu, które przyjęło Jezusa, już się dokonało i Jego wcielenie, i Jego śmierć, i Jego zmartwychwstanie, i Jego ostateczne przyjście. To w nas, w których jest Królestwo, to wszystko się dokonuje. Niebo i ziemia przeminą. I że wszystko, co jest naszą udręką, co jest tą naszą apokalipsą, się skończy, ale Jego słowo nie przeminie. Ale to słowo, ono nie przyjdzie kiedyś, ono już do nas przyszło, ono w nas jest. I mamy to słowo pielęgnować. I kiedy jesteśmy przy tym słowie, to jesteśmy przy tym już ostatecznym przyjściu Pana Jezusa. To już jest ostateczne, nic więcej nie zostanie powiedziane. My niekiedy się boimy także, że jeszcze jakieś objawienie się pojawi, które nas, które nas zwali z nóg. Nie, pełnia objawienia już się dokonała w Chrystusie. I, i, i przylgnąć do tego Jego słowa, przylgnąć z ufnością, z miłością, z ufnością.